Duża to może nie, ale niespodzianka. Mianowicie troszkę nie znałem tego konia mojego kolegi pa Pawła Wowczenki z Niemiec, trenera, który to pierwszy raz w życiu w ogóle przyjechał do Polski z koniem a, i bardzo się cieszę, że właśnie wybrał Wrocław. Tego Falcon. Słyszałem o nim dobre opinie, a druga rzecz, że konie typu Proud Boris, który był bardzo dobrym koniem w jeszcze jak w gonitwach płaskich, który bardzo koniem doświadczonym, który równo biega, dobrze biega. No to był dla mnie też bardzo wielki konkurent. Laskadel troszkę mniej, dlatego że on dziwnie biega tak już jakoby, tak no coś, nie jest to taki koń jak był na w ubiegłym sezonie. No tak wiedziałem, że ten koń aż tak źle nie pobiegnie, ale że ciężko będzie z tymi końmi wygrać. No stało się inaczej, tylko się mogę cieszyć, dlatego że Wrocław darzy ogromnym sentymentem, ponieważ to wygrałem praktycznie jako jeździec wszystkie gonitwy, jakie, jakie, w jakich których brałem udział. Jako trener bardzo mało przegrywałem.
Z jednej strony jest duże zadowolenie, bo drugie miejsce, a z drugiej taki mały niedosyt, bo niewiele brakowało. Ale no mówię, no ja jestem bardzo zadowolony, no i oby tak dalej. <laughs>
Jestem bardzo zadowolony, że Trojnia tak się pokazała. No szkoda, no brakowało te sto metrów, myślę, że ona y, czym dłużej to jest lepiej dla niej. Skakała dobrze i dobrze przejechał jeździec. Ja jestem zachwycony jazdą jej, wykonała dyspozycję w stu procentach i myślę, że jest bardzo zadowolona z tego, że, że przyjechała do Wrocławia i odniosła takie sukcesy. Wygrała Puchar Amazonek, wy, wygrała wyjazd do Newmarket, a mnie sprawiła wielką przyjemność, bo wygrała trzy razy.
Mówił, że ten koń potrzebuje iść jednym, jednym tempem i po prostu powiedział, że prowadź sama dla siebie i tyle. Nie było zagrożenia, bo jechałam go jak naprawdę to delikatnie, nie było to z całej siły, co mógł koń oddać, bo miał duży zapas.
Klacz, która była druga, niosła siedem kilo mniej. To jest na tym dystansie ogromna różnica i tak troszeczkę się bałem, ale jednak w pół prostej Madżani pokazał klasę i odszedł, także następny start Wielka Warszawska i tam będziemy się starać znowu jakiś sukces odnieść.
Na pewno życzę trenerowi i właścicielowi, no i oczywiście koniowi tego, żeby, żeby miał taką karierę. No myślę, że no, możliwe jest to, żeby, żeby tak osiągnął.
Samozřejmě dneska jsem tady jel poprvé v životě, takže jsem se docela důkladně na to, řeknu, připravoval. Koně jsem znal jako z videa, takže tady vím, že tady i vyhrál. A tak samozřejmě těch koní tam bylo víc, co prostě uh, měli ohrozit, samozřejmě Blest, nebo Teďka od se nespomenu zrovna, ta Habana polská, takže to byly takový koně, který prostě jsem docela z nich měl strach. Je samozřejmě San Belina, která tam byl tréninkový partner, tak samozřejmě to byl asi takový větší soupeř.
Sankt Petersburg nebyli tady, ano. Mysleli jsme, že to bude horší, když tady budou, že to bude rychlejší dostih, proto jsme tady měli Sambelinu, která měla dělat větší tempo, ale nějak to nevyšlo, nevíme, co se stalo. A prostě Jan taky ji nahradil a jsme za to rádi, no.
W tej części Europy, czyli w tej, w której my się ścigamy, czyli Polska, Słowacja, Czesi, to jest bardzo porządny, i Niemcy też, bardzo porządny poziom, bardzo wyrównana stawka, tylko nie szły w zwartej grupie. Proszę zauważyć, że nie było jakichś masowych upadków. Jeszcze przed laty, Państwo pamiętacie, jak konie wyjeżdżały na wyścig płotowy czy przeszkodowy, to dobiegał jeden lub dwa konie i ten wygrywał, kto utrzymał się w siodle, no to, to była jakaś parodia wyścigów. Ta, ta frekwencja jest imponująca. Z naszej strony, co, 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 jakie to jest doświadczenie? Takie, że oto lat temu parę tu przychodziło kilkaset osób na te wyścigi, a teraz mamy dziesięć tysięcy, trzynaście tysięcy, to są jakieś makabryczne liczby i musimy się nauczyć y, obsługiwać taką liczbę ludzi i pojazdów. Zdecydowali się u nas trzymać konie i Marek Siudym, i Bogusław Linda, i y, Krystyna, y, i Anna Jurkszowicz, y, słynna pie, pieśniarka jazzowa, żona y, Krzesimira Dębskiego, z którym wspólnie tutaj trzymają konia. No, wszyscy są z Warszawy, a trzymają konie we Wrocławiu. No, to strasznie cenne.
Rewelacyjnie, rewelacyjnie. To jest zupełnie inna atmosfera niż na torze w Warszawie, który też kocham, bo tam były moje wspaniałe lata i jeździłem tam też. Więc to jest zupełnie coś innego, zupełnie inna bajka, ale bardzo mi się podoba. To jest taki bardzo przyjazny tor. Te, te konie są między ludźmi, z ludźmi, taka atmosfera pikniku, coś zupełnie innego. Nie mówię, że tamto jest złe, to dobre. To są dwa piękne tory, tylko o zupełnie innym charakterze.
Pan startuje w zawodach? Jak to jest takich przynajmniej amatorskich?
Nie, nie startuję, wie pan, no, dla mnie gdybym startował, to by trochę idiotycznie wyglądało, nie? Także ja nie lubię po prostu się popisywać czymś, co nie jest moim zawodem, więc jeżdżę sobie, jeżdżę reining z Bogusiem Czernikiem, moim przyjacielem, którego mam konia i z którym jeździmy razem, który jest mistrzem Europy w tej chwili w reiningu, ale nie uważam, że dlatego powinienem startować.
Czemu?
Ja swoje starty już wykonałem w życiu, także dziękuję bardzo.